Jestem na moście nad Odrą, na wysokości Łan. No i mam bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich rowerzystów, rolkarzy, wszystkich, którzy korzystają z ciągu, wszystkich, którzy korzystają, przepraszam, z ciągu pieszo-rowerowego. Otóż robiłem Państwu taki materiał o wędrującej miotle, bo ten ciąg był zaśmiecony piaskiem i kamieniami, takim piaskiem pozimowym. Tak jak już Państwa informowałem wcześniej, zwróciłem się do pana Kiniorskiego, czyli rzecznika zarządcy drogi, o zapytaniem, co będzie robione na tym chodniku i kiedy. Powiedział, że dopiero jak się skończy akcja zima. Przyjąłem to do wiadomości, choć nie byłem usatysfakcjonowany, pewnie jak i Państwo. Ale obiecałem Państwu, że zwrócę się do marszałka dolnośląskiego, pana Przybylskiego, i zwróciłem się mailem z prośbą o przyspieszenie posprzątania tego ciągu, no bo niemożliwością jest, żeby 8000 metrów wysprzątali ludzie własnymi siłami, bo to przekracza po prostu nasze możliwości jako użytkowników tego ciągu pieszo-rowerowego. I fantastyczna wiadomość, proszę Państwa, dla wszystkich rolkarzy, rowerzystów, biegaczy. Ten ciąg właśnie w dniu dzisiejszym jest sprzątany, jeździ maszyna, zbiera piasek, zbiera wszystkie śmieci, które na tym ciągu się znajdują. To jest bardzo dobra wiadomość. Zapraszam wszystkich w takim razie na rolki, na ten ciąg, będzie można bezpiecznie jeździć. Oczywiście mam nadzieję, że jeżdżenie rolkami po tym ciągu jest zgodne z przepisami. Tego Państwu nie powiem, bo nie wiem, ale wiem, że tutaj Państwo naprawdę jeździcie na tych rolkach. No i ten ciąg będzie się do tych rolek nadawał, bo nie będzie na nim nareszcie kamieni. Panu marszałkowi bardzo dziękuję w imieniu wszystkich użytkowników za szybką reakcję. Mamy nadzieję, że taka maszyna przyjedzie tutaj kilka razy w roku, żeby ten ciąg pieszo-rowerowy utrzymać w dobrej kondycji dla turystów. Cieszmy się, jest piękna pogoda. No i korzystajmy, naprawdę korzystajmy z tego ciągu pieszo-rowerowego, tak jak do tej pory. I cieszmy się, że jest on uporządkowany. Dziękuję bardzo.